No to jest kolejny bardzo ważny dzień dla portu i dla systemu komunikacyjnego, który funkcjonuje w otoczeniu portu w Gdyni. 9 km drogi czerwonej, 5 węzłów, za 8 milionów złotych Mosty Katowice zrobią tak zwany STEŚ, czyli Studium Techniczno-Ekonomiczno-Środowiskowe. Dajemy sobie na to 18 miesięcy, abyśmy poznali całą strukturę projektową i wszystkie wąskie gardła, ale też szanse i możliwości zbudowania w końcu tej drogi, która jest kluczowa dla zarówno portu, jak i dla mieszkańców miasta Gdyni, aby odciążyć, a wręcz zastąpić obecnie eksploatowaną estakadę Kwiatkowskiego.
Przygotowanie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowego, bo to dzisiaj podpisana umowa na wykonanie tej pracy, no to jest bardzo ważny etap na etapie właśnie takim planistycznym drogi. Na tym etapie wybiera się kilka możliwych wariantów przebiegu i każdy z nich podlega analizie zarówno od strony, no tak jak mówi sama nazwa, technicznej, na ile jest wykonalny, jakie obiekty inżynieryjne trzeba wykonać, po drugie ekonomicznej, no, który z tych wariantów jest najtańszy, mówiąc krótko, najłatwiejszy do wykonania pod względem kosztów, i środowiskowy, czyli zarówno spełniania przepisów ochrony środowiska, ale równie istotne jest to środowisko społeczne, uwzględnienia głosu mieszkańców, konsultacji, tak żeby budowa, a później eksploatacja drogi była możliwie najmniej uciążliwa dla sąsiadów.
Droga Czerwona jest tak potrzebna, żeby wykorzystać w pełni te wszystkie inwestycje, które robimy dzisiaj w porcie, bo przecież zmierzamy do tego, żeby zwiększyć i ratę przeładunkową, a jeżeli to zwiększymy od strony morza, to również musimy zwiększyć możliwości wywozowe i te marzenia Droga Czerwona spełnia. Dlatego cieszymy się, że możemy każdy etap kolejny w budowie Czerwonej Drogi komunikować społeczeństwu, biznesowi, bo przecież to interesariusze gdyńskiego portu liczą na tą inwestycję i planują swój biznes i powiedzmy zwiększenie swojego potencjału dzięki temu, że ta Czerwona Droga jest naprawdę realizowana, że to nie jest jakaś mrzonka. Stąd nasza radość i chwila pełnej emocji, podpisana umowa, zaczyna się projektowanie, potem następne etapy, przepłyną następne pieniądze, więc myślę, że ta inwestycja, tak jak średnia europejska, zmieści się w tych powiedzmy 8-9 latach. Możemy w takiej perspektywie liczyć, że ona się zakończy.